No, bunkry to wiem, bo ja tam w nich robiłem. Najpierw robiłem w Mikluszowicach, znaczy, jako za Niemców.
No to z drugiej strony.
Niemcy nas robiło z domu siostra i ja. A jak nas przerzucili z Mikluszowic, to tam my robili okopy, nie? Rowy my robili. Ja jako szkolnik, to było we wakacje, nosiliśmy wodę, nie tylko ja, to już nie żyje też ten kolega. A w wakacje w 40. roku, w 40, 42, już my do okopu chodzili. Najpierw byli w Mikluszowicach, robili te rowy przeciwstrzeleckie. Tam my robili. Najpierw nosili wodę. Nie tylko ja byłem, szkolnicy, to było we wakacje. Tak, wodę, tak, tak jest. A później pod jesień już nas do roboty wzięli. Już my robili. Że we wakacje my nosili wodę ludziom, nie? A już potem nas wzięli za łopaty i rowy brać my brali. A na drugi, na trzeci rok, na drugi rok, bo rok czasu my tam w Mikluszowicach, a na drugi rok nas przenieśli do Majkowic. I tu my robili już te bunkry, robiliśmy przeciwstrzeleckie takie bunkry. No tam się tylko były te szpary takie na karabiny. Tak, to było z betonu. To było takie głębokie i, no ja wiem, kwadraty były takie i były w jednym, na zachód były te takie szpary do strzelania, nie? Tośmy robili. Tośmy do końca robili, no w Majkowicach my do ostatka robili, do końca wojny my robili. Do końca wojny my robili.
Tak?
To tu i tam we wale, we wale. Jak się jedzie drogą, to je widać jeszcze.
No widać, widać, widać.
No to jeszcze widać. O, to są okrągłe. Tam było kilka tych bunkrów tam było, nie? A tu jeszcze zostawiali. Dlaczego zostawili, nie wiem. A za Rabą w Mikluszowicach to tam były w polach. Jak był Dziewin, to jeszcze jak my do Dziewina dochodzili z rowami, a tu była droga Tu była droga, w tym kraju, a tu była wioska Dziewiny. I tu rów szedł. A tu była droga. I stodoły były, prawda, i tak dalej. Tu my robili te okopy, a jeden Niemiec nas kontrolował, zawsze nas sobie kontrolował, no pod jego dozorem my byli, nie? No i też tam przychodził do nas, jak my tam, w kilku my tam robili, takich młodszych jak ja byłem w tym czasie, nie? Przychodził, no i tak troszeczkę tak po polsku mówił, nie? To tak żartował z nami i opowiadał i tak mówimy później, i tak jak ta droga była, to do tej drogi doszło, ludzie musieli jeździć, a później ten rów też przeszedł przez tą drogę, ale go zakryli, zabezpieczyli, żeby był czynny przejazd. I tak przychodził do nas i tak żartował. Tak my mówimy tak, my mu tu zrobimy. Jak ten rów dochodził do drogi i wzięliśmy te gałęzie, tam były gałęzie przywiezione na te, no, szalunki takie z chrustu, takie wiązanki były długie.
No, tak.
Tak, nie, w bunkrach.
Faszymy to nazywamy.
Tak. I mówię, położymy tu i zasypiemy piaskiem. Jak przyjdzie, żeby wpadł, nie? No taki fajny chłop był ten Niemiec, fajny, tak. Przyszedł do nas, pożartował, jak z takimi młodzikami, nie? I przyszedł, zobaczył tę ziemię taką na tego i mówi, o, tak stoi nad nami, tak mówi, o, no, troszeczkę po polsku, trochę po niemiecku. Mówi, chcieliście, żebym ja tam wpadł, mówi. No i zaczął śmiać się i pożartował i też poszedł. No. Był taki dobry. A taki był drugi to był kawał skurczybyka. Kawał drania był ten Niemiec. I tak, bo tu u nas w domu mieszkali Niemcy, jak szli na wschód, szli, jeszcze konie trzymali w stodole, to byli, no to siedzieli tak. Ale takie, to byli, co się zajmowali nami wszystkimi, byli Niemcy.
No.
To byli Niemcy, po niemiecku gadali. To byli Niemcy, ci, co nas pilnowali, nie tylko nas, bo to przez Bratucice, Okulice, Dębina, i to zawsze tu było, tak jak pod kościołem my tu się schodzili i tu furmanki były, nas odwoziły tam. Tak jak do Raby nas odwozili, a od Raby my szli. I tak, a potem nas do Bogucic odwozili i tam nas brali. Taki był jeden, co Ja go tak nazywam brygadzista, bo jak my przyjechali z Okulic furmankami do Bogucic na skrzyżowanie, taki był plac, tam my się schodzili, przyjeżdżali, a ten przyjeżdżał skądzik, taki Belgijczyk, bo hie, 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 mówił, hie, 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 igal, igal, igal. No to my, jak łebki, takie młode, to my wyszli, jak my chcieli uciec z powrotem, żeby my nie szli do okopów, do Majkowic, nie? To my wyszli przed ten, bo my byli w czwórkach, szli wszyscy ludzie z Okulic, to szli w czwórkach, no to było tu, no, było ludzi sporo, nie? No to my wyszli przed nich, nie? A on szedł, prowadził wszystkich do Majkowic. No to wyszedł, tego zobaczył, hie, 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 uciekać, uciekać, uciekać. To nas nie zatrzymał, już wiedział, nas znał, że my nie chcieli do roboty iść, no my do domu się uciekli. Ale do rachunku my byli.
Tak, tak, tak.
Na placu do liczenia.
Do obliczenia, obliczyli.
A to on już znał wszystkich. Ten, on był Belgijczyk. Hie, hie, igal, to takie miał przysłowie. Igal, igal, hie, hie. Uciekajcie, uciekajcie, to idźcie. Ale no, taki chłop fajny, taki chłopina taki był. No a tam to my robili w tych okopach, w tym Majkowicach, bo tam my nie robiliśmy długo w Mikluszowicach. A ja my tam robili jednego razu, to samolot leciał w góry, nie? No to Niemcy wszyscy byli, wszyscy z karabinami byli, nie wiem, co oni tam myśleli, ale samolot przeleciał, to wszyscy byli w pogotowiu. To nie wiem, czy czekali na spadochron, na skoczków, czy ja, tego nie wiem. Ale to było, parę razy tak było. Te samoloty przejeżdżały, ale co to za samoloty były? Możliwe, możliwe. Tak my myśleli, ale tam nie, ten czas, co mówię o nich, to nie byli skoczki. Nie byli. A jak się wojna zaczęła, no to tu szły, tylko nie wiem, nie pamiętam, czyje samoloty, ale to były polskie samoloty. Nie powiem dokładnie, czy to było polskie, czy niemieckie, już nie pamiętam. No to szły i tu bomby spuścili, bo uciekali. To zdaje mi się, że to były polskie samoloty, albo niemieckie. To kurde, frag, nie?
Tutaj bomby, tu bomby puszczali? Tu?
Tak, tutaj niedaleko jakieś, będzie, a z kilometr drogi, co puścili kilka bombów, co uciekali, Tam szli, tu po prostu, jak Bratucice są, to tu poza wsią leciały te samoloty i puścili bomby, spuścili. Po prostu, tak my mówili, że się uwolniły od tych bomb i uciekały.
No,
Ale już nie pamiętam, czy to były polskie, czy niemieckie, ale zdaje mi się, że to były polskie samoloty. Tak, to Bratucice, okolice, tak, to było dużo. No tak, okopy, te strzeleckie.
a to? A gdzie? No, no.
Takie przed wałami, jak jest, wały są, jak się do Majkowic wjeżdża, wały, domy tu koło wału były, droga i tu pola.
To były... Mhm.
I tu szedł, no, rów na polach.
Na polach. Tak, taki?
Nie przeciwczołgowy, tylko strzelecki.
Normalny.
Strzelecki. Także, tak jak mówili my i mówili, że to strzeleckie są, no, liczyli, że to będzie opór, nie?
No, tak, tak.
Więc znaczy wojsko. To były tak, no, jak się weszło do nich, to było, nie było widać. Po prostu głębokie były.
No.
Te też były w Mikluszowicach.
A tu?
Tak.
A tu?
A tu były betonowe, robili betonowe, ale niedużo.
No.
Tu były tylko te nawale. Tu drewnianych, a one tu szły bardziej mijały je, mijały Gawłów, mijały, tu szły na Ostrów bardziej.
Drewniany. Bardziej na wschód. No, na wschód.
Na Ostrów, tak. No.
Tak, tak.
Tam byli, ale tam my nie jeździli. Tam my nie jeździli. My tylko w Mańkowicach robili. Najpierw my robili w Mikluszowicach,
Mhm.
tych, a później nas przerzucili do Majkowic. I tu my do końca wojny robili tutaj już, jak się wojna zaczęła. I tak, tak jest.
Autami? Tak?
A taki był jeden skurczybyk, oficer.
Tak?
A był kawał drania było. No. A nie bili.
Tak.
Nie bili. Dość, trzeba powiedzieć, że obchodzili się dosyć możliwie. To tylko hije, hije, robić, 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 rób, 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 żeby robić.
No i
Zielonych nie. Takich wojskowych, takich normalnych wojskowych. A byli niektórzy to byli, ale to już tacy byli, no, wyższą rangą co byli. Znaczy stopień co mieli większe.
Tak, tak, tak.
To byli, ale to przyjeżdżali na kontrolę. Było takich parę razy, tak, byli, przyjeżdżali, ale to rzadko przyjeżdżali.
O,
Rzadko przyjeżdżali. Pamiętam w Majkowicach, tu w Majkowicach, bo tam, tak, tak jest, tak jest, tak.
No tak, no. Betoniarki nie było, tylko bodajże, nie jestem pewny, ale zdaje się, że przywozili beton.
Przywozili?
Przywozili beton. Nie, tam betoniarki nie było.
No.
Nie.
No to ja, no bo
Ale tam my nieraz robili beton rękami, łopatami. To my nieraz robili. Tak, tak, wejście było, tak.
takie małe?
I te takie luki, takie wąskie były. Tak.
Bo
Tam tu było parę tych, na tych wale. Parę było. Może ze 4, z 5 ich było.
no w sumie było 8. W sumie to 8.
8, no to jak mówię, 4, 5, ja to nie uważam.
No.
No ale tak, bo tam do odwału my już szli, znaczy odwału, przez rabę my szli już. Bo później nas dowozili do promu. Tam dowozili nas do promu, a tam nas odbierali i tam my już szli do Mikuszowic, w stronę Dziewina, koło Dziewina, bo to tam już niedaleko było. To od promu my szli, na nogach już szli. A tu z Bogucic to my szli, jak tu jest skrzyżowanie, to tu taki jest teraz plac, przedtem węgiel tam był, Po wszystkiemu, magazyn węgla był.
No.
To tam my mieli zbiórkę i tam nas ten jeden, ten Hije Belgijczyk nas zabierał i prowadził nas do Majkowic. Jeść nam nie dawali, ale był tam w Majkowicach, był kuchnia, bodajże ten, a nie, jeszcze w domu nie ma. Już któryś rok rozebrali, tak jak szkoła jest. Jak się wykręca na Ukrainę, jak ta Ukraina się nazywa, to tam dom stał taki i tam można było sobie iść i zjeść obiad, to dali.
Mhm.
Wódkę, a to chyba starszym, bo to dzieciom to nie, tego nie przypominam.
No, starszym dawali.
Tego sobie, ja mówię, wakacje, my mieli wakacje, bo ja w 39 do szkoły żem poszedł.
No.
Tego. I we wakacje my już, tak jak powiedziałem, wodę my nosili w Mikuszowicach. I tam potem nas już do roboty wzięli. A już jak do Majkowic my chodzili, to już my łopatę, było po niemiecku, było, jak było po niemiecku, było uczenie.
Niemiecki, nie? No. Bo jak ruski.
A to w ten czas tak, to Niemcy spieprzali, jak nie wiem, kurde. Ruski tak, ale po prostu nie, żeby tu byli zakwaterowani, tylko szli i przejeżdżali.
Przyjechali.
A Niemcy to jak szli na front, to tu mieszkali miesiąc czasu w maju. Cały, cały maj byli to jak u nas były 3 czy 4 konie w stodole trzymały.
Ale to...
Na Rosję jak szli. Ale który rok to był, to tu kwaterowali miesiąc czasu mają. Jeden taki nawet Niemiec był, co tu tego, to opowiadał, Że dostał list jakiś, to płakał nad tym listem. I mówił, że ma dzieci, jak to na dzieci mówią,
No. Kinder?
Kinder, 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 no. Ma dzieci, Kinder, ma dzieci i płakał nad tym listem. Ale był fajny chłop. Oni fasowali tu, te jak pomarańcze, nie pomarańcze, to ja z bratem, brat był starszy o 2 lata ode mnie, to przyszedł, to nam dał, te pomarańcze nam dał. Ale mama mówi, żeby nie brać nic od nich Niemców. To się obraził chłopina. On był taki życiowy chłop. Mama, tata nie kazali brać nic od Niemców.
Bo... Tak, bo zatrute, bo jakieś tam.
Nie. A on się obraził, jak nam te pomarańcze dał Julkowi, bratu Julek i mnie, no nie chcieli wziąć, to się obraził się. Nie?
No tak, no.
No. Ale był bo ci drudzy, co byli skubanicy, to byli, jak to się mówi, hitlerowcy.
Nie, no byli normalni, byli. No, tak.
A on był no, taki był życiowy człowiek.
Jeździł?
Czołgi nie.
Nie było nic.
Tu czołgi nie były. Samochody.
Samochód.
Samochody. Tak, samochody tak. Czołgów tu nie widziałem.
Widział.
Nie.
No.
Bo nie było tu frontu, żeby tu był front.
No.
Oni przygotowali sobie na wszystko, ale Niemcy tu nie siedzieli, znaczy Ruscy nie siedzieli.
Tak. Plecak.
Tu nie ułożą takich rowów przeciwczołgowych.
Nie było.
Tu nie ułożą.
No.
Tu były przeciwstrzeleckie.
Gości.
Jak w Mikuszowicach to był piasek. To się nieraz zasypywało, to je szalowali nieraz.
No.
<clears throat> Ale tak jak pan mówi, żeby tak było, a koło kościoła my nie byli. Byliśmy tu bardziej w tę stronę, na północ.
No.
Od kościoła to my byli bardziej na północ. Nie, tu nie było.
Nie było.
Tu nie było takich zasiek nie było i o minach nie.
Nie trzeba.
A to może być, to może być jak tego, ale ja nie przypominam sobie tego o tym.
Na to.
Ale takich zasiek, żeby zasieki były, to tu nie było.
To nie było.
To tu nie, zasiek nie było. Ani przeciw czołgowych rowów też nie było tutaj.
Też nie.
Było strzeleckie rowy. No i te bunkry, co były. A to tu był, tu u nas był taki jeden policja w Bogucicach, Podsiadło.
Byli?
To był taki jeden, no, w Bogucicach.
Tak?
Jak szkoła jest, jak pan uważa szkołę, to tu taki w domu był drewniany domek, taki nieduży. A jeszcze kto wie, czy nie stoi ten domek.
To na okopach.
Nie, nie. Tylko no, Służbę swoją spełnili, ale po domach kontrolowali nieraz jak tego to.
Tak, tak. To świnie, czy kto nie zabił, nie?
Tak, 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 tak. A tak to pamiętam, jak mówiłem już o tych samolotach, co uciekały, to tu spuściły, a niedaleko będzie, jak stąd będzie jakieś może, nie wiem, czy będzie kilometr.
Nie no.
No to pamiętam, jak samoloty, a drugie niemieckie goniły. One szły, znaczy to były polskie samoloty, widocznie gdzieś szły na bombardowanie, no i chciały się uwolnić i spuściły bomby na łąkach. Normalnie, tak, normalnie, nie byli w hełmach.
No.
A tak, karabiny mieli.
Że w kółko, nie?
Tak, tak, tylko chodzili no, wzdłuż tych rowów, pilnowali, jak to robi, nie? A tak jak przypuśćmy, jak szli też, no, odbierali w Bogucicach, jak nie był, no to kontrolowali, kto nie był, a jak ktoś przyszedł, nie zgłosił im, to do domu przyjeżdżali. To jak u mnie też byli w domu, bo też trochę zachorowałem, nie? No i też przyjechali do domu i krank, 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 no tak, krank, chory. Bo nas troje chodziło z domu. No bo ludzi było, u nas było kilka osób było, a sołtys i to już miał nakaz, gdzie z domu było ludzi więcej, no to dwie, trzy osoby musiały do okopów iść, tak zwane do okopów musiało iść, nie?
Tak, tak.
Tylko jakieś zaświadczenie od lekarza. To tylko i sprawdzali, czy rzeczywiście chory ktoś jest, czy nie. To sprawdzali.
Przyjeżdżali.
Tak, tak jest. No było za Niemców.
Nie, ten, nie.
Nie, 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 nie. Grzecznie.
Jak chory.
Nie wiem jak, tylko sołtys miał nakaz, że gdzie jest więcej osób w domu, to żeby więcej.
No, tak.
Tak, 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 ale nie bardzo chcieli.
No.
Nie bardzo.
No tak, tak, no to pan.
Tu z tego domu, tu już jest nowy dom. Taka była jedna kobieta, staropanna. No to zachorowała, poszła do roboty i tam się źle poczuła w robocie, no to i ten, co nas pilnował. Krank, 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 a ona mówi, tak, I łopata mówi krank, a jo kaput. A on się śmiał i mówi nie, łopata krank, łopata kaput, a krank jest chora osoba. A ona odwrotnie powiedziała, że łopata krank, a ona to kaput. On się śmiał z tego. No to już starsza panna była. No raczej się, w szkole my się uczyli niemieckiego, ale to mnie nie ciągło mnie do mowy. A nie, to każdy miał swoje łopaty. No, to miał każdy swoje łopaty. Ale tam raczej zostawiali później, z początku tak, a potem tak jak mówi pan, że łopaty dawali za to, do roboty. I tam się je zostawiało. A z początku tak, gdzieś do popołudnia, gdzieś trzecia, czwarta godzina latem to było.
Od 6?
Trzecia, czwarta, a rano no to nie wiem, może ósma była, coś koło ósmej, to jest, co my pod kościół się schodzili i tu przyjeżdżali my, znaczy furmanki na to odwoziły.
Na zbiórce.
Były wyznaczone ze wsi furmanki, jak to mówili, Foszman. A jak było mało ludzi, to jak parę razy to było. Mało ludzi było pod kościołem na zbiórce, to przyjeżdżali SS-mani. Przyjeżdżali i na wieś. I jednego, on był, służył w tamtym domu, co tam go widać, ten duży, także stary dom był. Od Gnutka był służący, ze Wrzępi był. No to my jedziemy końmi, furmankami, no to odwodzili, za kościołem jeździmy, a Niemcy wyszli, znaczy na wieś poszli kontrolować, nie? No i on uciekł, nie stawił się pod to, tylko dowiedział się, że są SS-man, kontrole są, uciekł tam poza domem, leciał na wprost i no, jak my wyjeżdżali i tam wyleciał, a z nami Niemcy jechali. No, nie na każdym wozie, ale było ich coś, może ze trzech, no to były trzy, cztery furmanki, no to byli. No to wyskoczył do niego i uderzył go, znaczy bił go. No i co tam po niemiecku coś mówił, no, że nie przyszedł do roboty tu i no uciekł przed tymi, co by na kontroli byli. No to uciekł. No i dostał parę razy, to my widzieli na furmankach. My jechali i jeden zeskoczył z tego wozu i do niego doleciał, jak ten doleciał, wsiąść na samochód, na wóz, nie? No uderzył go też i tam po niemiecku powiedział i pokazywał.
Było to.
A to nie?
Tak, ci no bo czy byli SS-mani, czy nie, ale nieraz byli.
Tak?
I jak my się zbierali pod kościołem, zbiórka była i foszmany, dwa, trzy, cztery wozy były, nie? No bo to było i tak kilkanaście ludzi było ze wsi.